Witamy na dwunastym Wieczorze Wschodnim.
Katarzyna Karasek Wieczór Wschodni.
i Dominik Malka.
Wieczór Wschodni to niezwykłe wydarzenie, które na stałe wpisało się w tradycję Wydziału Nauk Geograficznych Uniwersytetu Łódzkiego. Organizowany przez studentów piątego roku turystyki i rekreacji. Stanowi on ostateczne podsumowanie ćwiczeń terenowych Polska Wschodnia, które mieliśmy przyjemność odbyć niecały rok temu.
Poznaliśmy wtedy piękno i bogactwo zarówno przyrodnicze, jak i kulturowe wschodnich krańców naszego kraju. Dziś natomiast chcielibyśmy podzielić się z Państwem naszymi wrażeniami i zaprosić w podróż do krainy, która nas poczarowała.
I Państwo, a teraz prosimy usiąść wygodnie, odprężyć się i zapraszamy w tą niezwykłą podróż.
Gdy myślisz, że tam nie ma już nic, dziś zaskoczę cię. Gdzie narew się wije, gdzie Bóg kończy bieg, my dziś weźmiemy cię. Słychać szum białowieskiej potęgi, pieśni w cerkwi i ptaków śpiew. Są miasta w nich dusza, co serca porusza, więc wiedz. To Polski wschodniej czas.
Ach, witam Państwa. Nazywam się Kapelusz. Szalony Kapelusz. Zapewne każdy z Was słyszał o Alicji w Krainie Czarów. Jednak nie każdy wie, że istniała także inna Alicja. Alicja, której w przygodach nie towarzyszył królik, lecz chrząszcz ze Szczebrzeszyna. Poznajcie historię Alicji w Krainie Wschodu.
Co się stało? Gdzie ja jestem? Gdzie są wszyscy? Na pewno wszyscy o mnie zapomnieli i odjechali beze mnie. Jak ja teraz wrócę do domu?
Ona przez te swoje ślozy zaraz wszystkie ptaki wypłoszy.
Nie płacz, dziewczyno, więcej już, bo powódź nawiedzi nas tuż, tuż. Poziom wody w Narwi podnosi się niebezpiecznie. Przestań więc płakać. Koniecznie!
Po pierwsze, po pierwsze to mam na imię Alicja. A po drugie to, gdzie my jesteśmy?
No jak to gdzie? W Narwiańskim Parku Narodowym z jego symbolem błotniakiem stawowym, polską Amazonią zwanym i przez ptaki uwielbianym. Więc wsłuchaj się, Alicjo, w ich trelę i postaraj się nie odzywać zbyt wiele.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오, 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 오빤 강남스타일.
Wow, ale to było fajne! Możemy zostać tutaj trochę dłużej.
Rozumiem cię, ale jeśli chcesz wrócić do grupy na czas, trzeba wziąć nogi zaraz za pas. Bardzo długa droga nas czeka. Kraina wschodu jest jak dzika rzeka. Nigdy nie wiesz, co się zaraz wydarzy. Jakież to inne od all inclusive wojaży. Zdejmuj, Alicjo, trzewiczki swoje. Pożyczę ci na dziś treki zielone moje. Bo jeśli się nie pośpieszymy, w wiosce Masłomęcz wyścigów nie zobaczymy.
No, wszystko fajnie, dobrze, ale jak my tam dotrzemy?
No jak to jak? No to jasne jak słońce przecie. Kajakiem popłynąć musimy, to na czas zdążymy.
No tak, oczywiste.
Kto nie wypije, tego wędwa kije. Łupu, cupu, łupu, cupu, tego wędwa kije. A kto nie wypije, tego wędwa kije. Łupu, cupu, łupu, cupu, tego wędwa kije. Bili nasi bracia tobie, każdy
Witaj, Chrząszczu, kupę lat!
Witaj, witaj, przyjacielu! Jakie to szczęście, że mam was aż tak wielu!
A kimże jest ta dzieweczka?
Dzień dobry, mam na imię Alicja.
Miło mi cię poznać, Alicjo. Ale chodźcie szybko, zaraz zaczynają się zawody wozów drabiniastych.
Ale przecież to nie są wozy, tylko resoraki.
Użyj wyobraźni, dziewczynko. W krainie wschodu wszystko jest możliwe.
Hurra! Wygrałem!
Chyba, że cię szalał, ja byłem pierwszy.
Ja byłem pierwszy, ty pleci!
Przestań się kłócić, chłopaki! Alicjo, ty jesteś naszym gościem, to ty wybierasz, kto został zwycięzcą.
A czy koniecznie musi być jeden zwycięzca? Wydaje mi się, że był remis.
Remis? No niech będzie.
To wspaniale! Zatem zapraszamy do stołu.
Chrząszczu, Chrząszczu, ale czy nie powinniśmy już iść? Chciałam zdążyć przed resztą studentów, przed, przed wieczorem.
Alicjo, gościnność i kultura tego wymaga. Gdy ktoś zaprasza, się nie odmawia.
Proszę, proszę, zapraszam. Nie, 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 nie. Beznadzieja! Za stara, za ruda, za wysoka. Weźcie mi wszystkie z oczu!
O, co nam pani powie o tych podziemiach?
No... Znajdujemy się w Chełmie.
A, no tak, ale to już wiemy. Coś więcej?
A kreda... A kreda to jest takie coś, czym pisze się po tablicy. Tylko u mnie na uczelni jest różowa i niebieska, a tutaj...
Przepraszam! Przepraszam! Co ta dziewczyna tutaj robi? To kłamstwo i mistyfikacja! To ja jestem tutejszym przewodnikiem! Proszę państwa, proszę jej nie słuchać. Może się to dla was wydać dziwne, ale hełm, hełm powstał na kredzie. Na kredzie, proszę państwa, i to dosłownie. A najdziwniejsze jest to, że skała ta dziurawa jest jak ser szwajcarski.
Pani, niech pani tak nie krzyczy, bo wszyscy uszy zatykają.
Nikt ci nie powiedział, że nie należy nie odzywać się niepytanym?
Ale gdyby wszyscy byli posłuszni tej zasadzie i odzywali się tylko wtedy, kiedy ktoś się do nas odezwie, a te inne osoby czekałyby także, aż się odezwiemy, wtedy rozumie pani, nikt nie mógłby się odezwać i...
Śmieszna jesteś naprawdę.
Dosyć tego! Ale już! Przez wasze kłótnie wszyscy turyści uciekli i znowu zaczęły pękać ściany!
Nieprawda. Tak się z wami bawić nie będę! Porywam waszego zielonego przyjaciela! Będzie wspaniałą ozdobą mojej owadziej kolekcji!
Chrząszczu! Chrząszczu! O nie! Jak ja go teraz odnajdę? Duchu Bieluchu, pomożesz mi? Duchu Bieluchu! No i co ja teraz zrobię? Przepraszam, czy jest pan może kapelusznikiem?
Alicjo, nareszcie się spotykamy!
Skąd znasz moje imię? Przecież nigdy wcześniej mnie nie poznałeś.
Ach, moja droga, twoje przygody w Krainie Wschodu nie są mi obce. Spotkaliśmy się już jeden raz.
Co to jest za miejsce? Czemu tu tyle krzyży?
Alicjo, ty wciąż musisz się tyle jeszcze nauczyć o tym wschodzie. Niewiele wiesz, przysiądź proszę tu i posłuchaj. Szepcze wschód. Więcej wiary w swoim sercu miej, ponad wiarę niewiele więcej możesz mieć. Bez niej czas szybko tutaj kończy bieg, więc
Alicjo, uwierz, że moja mała historii znam sto, wschodnich baśni i legend na pęczki. Spytasz pewnie, gdzie słyszałem to. Odpowiem, że sam byłem tu. Do Siemiatycz raz przybyło zło, zarazy żniwo zbierając. Dniem i nocą błagano Boga o cud. Wszak cuda, wszak cuda, wszak cuda się czasem zdarzają. Bóg zesłał nam sen, by na górę Grabarkę iść z krzyżem. U jej stóp święta woda sączyła się, kto skosztował, ocalił swą duszę. Tak od setek lat przybywają tu tłumy pielgrzymów. W kaplicy, którą kiedyś wznosiłem i ja, hołd oddają, hołd oddają Maryi, hołd oddają Maryi.
Jakie piękne!
Nie dotykać koni! Nie widzisz tabliczki, młoda damo?
Przepraszam, ale nigdy takich koni nie widziałam. Po prostu nie mogłam się ich oprzeć.
Nasze konie to konie najwyższej krwi arabskiej. I tylko tutaj, w Janowie Podlaskim, takie znajdziesz.
Słyszałam, słyszałam, że tutaj na pewno dowiem się, gdzie mam iść.
To w dużej mierze zależy od tego, dokąd chciałabyś pójść, młoda damo.
No właśnie na tym polega problem, że nie wiem, dokąd mam iść. Ale na pewno muszę koniecznie odnaleźć książka.
Dobrze, może coś ci podpowiem.
W krainie wschodu takie są dziwy, że ze wschodu na wschód zawsze chodzimy. I gdy odpowiedzi szukasz, wielki żubr pomoże. On powiedzieć o krainie wschodu może. Do Białowieży udać się musisz, więc na rumaku popędzić musisz. I gdy odpowiedzi szukasz, wielki żubr pomoże. On powiedzieć o krainie wschodu może. Czy wiesz, czemu wiatr tak wyje w księżycową noc? I czemu ryś tak zęby szczerzy rad? Czy powtórzę tę melodię, co z lasu płyną? Barwy, które kolorowy niesie wiatr. Barwy, które kolorowy niesie wiatr.
Sława naszych pierekaczewników rozeszła się po całej Polsce. Przepisu na nie strzeżemy jak oka w głowie. Co to by było, gdyby zostały skradzione? Ale już, co za mnie zagaduje? Usiądź spokojnie, zjedz, my umilimy ci jedzenie razem z
Ciężko.
Ratunku, pomocy! Halo? Policja? Tu Geppetta. Proszę jak najszybciej do mnie przyjechać. Stała się rzecz niesłychana. Ukradziono mi przepis na pierogi.
Dobrze, pomogę ci. Ale najpierw musisz zgadnąć zagadkę.
Tak, tutaj w zwierzyńcu jest taki zwyczaj, że każdy musi odgadnąć kulinarną zagadkę.
Dobrze, dzisiaj już nic mnie nie zdziwi. Sama nie wiem, czy przypadkiem w nocy nie zmieniono mnie w kogoś innego. A w takim razie, kim ja jestem?
Nie, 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 moja droga, to nie jest zagadka na teraz. Jeśli dalej chcesz iść, musisz zgadnąć, co na naszym wschodnim stole znajduje się dziś.
No dobrze, postaram się. Hmm. Skąd znam ten smak? Wydaje mi się, że próbowałam już tych potraw na ćwiczeniach terenowych. Tak, już wiem! To, to muszą być pierogi! Brawo, brawo! A to, to na pewno są kartacze!
No!
A to, to musi być cebularz.
Brawo! Alicjo, dalej musisz już iść, już iść. Tu wiele jeszcze czeka cię.
Kraina wschodu kusi,
Więc przez kolejne przechodź drzwi, czym prędzej do Włodawy.
rodzina Żydów czeka,
Otoczy cię opieką i chrząszcza pewnie w końcu znajdziesz też.
Trafiłaś do nas w momencie, kiedy wygrywałem w karty chyba po raz pierwszy od dziesięciu lat. <laughs> Przynosisz mi dzisiaj szczęście, Alicjo. Chodźcie więc, zatańczmy wszyscy.
Ale ja nie umiem zbyt dobrze tańczyć.
Nie martw się, my cię nauczymy. Dalej.
A dzień dobry to w istocie gdzie?
Ty mówisz? Przepraszam, nie wiedziałam, czy wypada mi się odezwać pierwszej.
A co to znaczy w istocie, że coś wypada? Gdyby ludzie mówili, że wypada nosić twaróg na głowie, nosiłabyś?
Nie, oczywiście, że nie masz rację. Powiedz mi, czy widziałeś może przewodniczkę przebiegającą z chrząszczem na wózku?
Przewodniczkę? W istocie, widziałem ją, ale wyglądała bardzo podejrzanie, a ja nie lubię podejrzanych ludzi. Cenię sobie ciche i spokojne życie.
Jesteś może wielkim żubrem z Białowieży?
W istocie, jestem wielki, ale przez małe W, nie widać?
Widać, widać.
Nie lubię tak chodzić i nic nie mówić. Chcesz może usłyszeć legendę o dębie Jagiełły?
Och, tak bardzo chętnie.
Otóż żubr żyje w puszczy.
Nie, to nie ta legenda. W istocie to było tak. W Białowieskiej Puszczy najsłynniejszym dąb Jagiełły jest. Władysław Jagiełło pod nim przesiadywał, gdy na łowy przed wyprawą grunwaldzką się przygotowywał.
Koniec?
Mało ci?
Słyszysz? Chyba ktoś idzie.
Na rogi rzuca! To ta komendantka szumnej policji! Co ona tutaj robi? Nigdy nie zapuszczać tak daleko w puszczę!
Czy to ty jesteś Alicja?
Tak, ja.
Zostałaś oskarżona o kradzież przepisów Geppetty. Mamy naocznego świadka.
Ja?
Idziemy.
To przecież nie ja! To nie ja! To nie ja, tylko przewodniczka! To nie ja!
Przed sądem Krainy Wschodu. Dzisiaj rozpoznana zostanie sprawa Alicji przeprowadzonej tutaj z śledczego aresztu. Stawiła jest także pokrzywdzona, pani Geppetta. Otwieram przewód sądowy, udzielam głosu pokrzywdzonej.
Oskarżam Alicję, że wczoraj o zachodzie słońca dopuściła się haniebnego czynu. Ukradła mój przepis na pierekaczewnik.
Ma pani jakiegoś świadka tego zdarzenia?
Oczywiście, przewodniczka.
Tak mnie? Proszę państwa, wszystko widziałam. Przechodziłam wczoraj zupełnie przypadkiem obok tatarskiej jurty. Alicja to wszystko ukartowała. Najpierw wypytywała Tatarów o ich zwyczaje, potem z nimi jadła, a na koniec, kiedy Geppetta i kelnerki umilały, umilały jej czas tańcem, ona ukradła przepisy i uciekła. No ja oczywiście próbowałam ją gonić jak najbardziej, ale niestety nie udało mi się to, więc zadzwoniłam do tej oto Geppetty i razem udałyśmy się, żeby złożyć zeznania na policji.
Przecież to nieprawda! Ona po prostu mnie nie lubi, bo myślała, że zajęłam jej pozycję przewodniczki w podziemiach kredowych. To ona wszystko ukartowała, ukradła przepisy Geppetty i na dodatek porwała mojego przyjaciela Chrząszcza.
Porwała! Wczoraj dostałam pocztówkę od Chrząszcza, że jest na urlopie w Wigierskim Parku Narodowym.
Co? Przecież ona to wszystko ukartowała! Dlaczego nikt mi nie wierzy?
Proszę nie odzywać się bez pozwolenia sądu. Cóż, za to przestępstwo Alicji, Alicjo grozi ci dożywocie w Białej Wieży.
Dożywocie?
Wszystkie dowody wskazują, że to ty dopuściłaś tej kradzieży. Zatem skazuję cię na...
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Czy, czy, czy my możemy coś dodać?
Chrząszcz? Kapelusznik, co wy tutaj robicie? Miałeś być na urlopie, co się dzieje?
Alicjo, zaraz zapadnie zmrok, musisz się pospieszyć. Pamiętaj, że najlepszym środkiem lokomocji jest nakrycie głowy.
Wreszcie mogę wrócić do domu. Dziękuję wam, Chrząszczu i Kapeluszniku.
Dziękuję ci, Alicjo, moja droga. Wędrowanie z tobą to była wielka przygoda.
Szybciej, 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 szybciej.
Żegnajcie! Dziękuję!
Uciec.
Alicjo, Alicjo, obudź się! Przecież to nasze ostatnie ognisko.
Ojej, nigdy byś nie uwierzyła, gdzie byłam i co widziałam. Gdybym ci opowiedziała, pomyślałabyś, że zdzikowałam. No chyba, chyba, że był to tylko sen.
Tak, na to wygląda. Odbiło ci, zdzikowałaś, dostałaś fioła. Ale powiem ci, co mój tata powiedział mi kiedyś w sekrecie. Tylko wariaci są coś warci.
Słuchajcie, koniec gadania. Może zaśpiewamy naszą ukraińską piosenkę.
Tak! Kazała w poniedziałek, idę razem do Barwinok, ja przyszł, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у суботу, підем razem na robotu, ja прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.